Na bazie tego przykładu warto zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z kolejnym elementem najbardziej niebezpiecznych zachowań inkryminowanych, które nazywamy w prawie polskim, jak i w ogóle w prawie karnym, w każdym porządku aksjonormatywnym zabójstwo, czyli najbardziej brutalny, najbardziej hańbiący, najbardziej potępialny czyn inkryminowany, ponieważ on narusza wartość życia człowieka. Nie człowiek, ale życie człowieka jest najwyższą wartością, która ma charakter wartości samoistnej, wartości, która nie zna żadnych granic, jest wartością najbardziej cenną jako najwyższy dar przynależny każdemu człowiekowi. Obserwujemy w ostatnich czasach wzrost zachowań wrogich i reaktywnych. Kiedy mamy do czynienia z zachowaniem takim jak zabójstwo, każdy powinien zadać sobie pytanie o motyw. Każdy kryminolog od tego rozpoczyna. W zachowaniach wrogich i agresywnych możemy mieć do czynienia z taką potrójną wersją dotyczącą pewnego wyboru motywu. To może być motyw ekspresywny, czyli na skutek wzburzenia emocjonalnego. To może być motyw reaktywny, czyli wrogi. I to może być motyw instrumentalny. A zatem możemy powiedzieć, że zaburzona sfera osobowości człowieka, jego konstytucji zdrowotnej, dobrostanu zdrowia, do tego zaraz powrócę. Po drugie, może być to motyw związany z zaplanowanym, z góry podjętym zamiarem dostarczania zła, cierpienia i krzywdy, czyli działalność zorganizowana, działalność w kategoriach umyślności i świadomego działania, przygotowującego się do ataku, który ma wyzwolić efekt w postaci skutku śmiertelnego. I możemy mieć również do czynienia z motywem instrumentalnym, czyli takim zadaniowym, gdzie sprawca może mieć potrzebę osiągania pewnych celów materialnych czy ekonomicznych, ale dopuszcza się ewentualności zachowania wrogiego i reaktywnego jako pewnego ubocznego skutku, który może temu zadaniowi towarzyszyć. W przypadku tego zdarzenia, które miało miejsce wczoraj na terenie naszego kraju, trzeba powiedzieć, że zamaskowanie sprawcy wskazuje na elementy zaplanowania owej reakcji reaktywnej i wrogiej.
I drugi element, oprócz motywu, który powinniśmy brać pod uwagę, to jest nastawienie do drugiej osoby. Nastawienie, czyli pewien element interakcjonizmu w zakresie osoby, czy ją znam, czy ją nie znam, jak ja przy tego rodzaju kontaktach ją będę traktować. Tutaj możemy postawić dwie hipotezy sobie przeciwstawne, mianowicie, że była to osoba, z którą łączył sprawcę kontakt, ofiara ze sprawcą, ale także mógł być to element przygodny, zupełnie nieznany, ponieważ osoba w wieku senioralnym wzbudza zainteresowanie sprawców z racji ich biologii czy pewnych trudności w zakresie obrony, ponieważ sprawca nie liczy na opór i na pewien element walki, która może się odbyć. W tym wypadku mieliśmy do czynienia z szarpaniną, czyli takim zdarzeniem i sytuacją, która sugerowała na opór, który wyzwalał wówczas większy potencjał agresji i wrogości. Mamy do czynienia z sytuacjami nieuważnymi, niedojrzałymi i wrogimi, że one, jeżeli napotykają na opór, to tym bardziej kształtują myślenie dystopijne czarno-białym, motywację wrogą i działanie potępienne polegające na niszczeniu drugiej osoby. W związku z tym wydaje się, że mogła być to osoba, którą sprawca znał, która stawiała opór poprzednio, albo ze względu na wiek senioralny była to zupełnie instrumentalnie, sporadycznie wybrana osoba, w stosunku do której został ten atak wrogi skanalizowany. Powiedziałem, że motyw może się wiązać z elementem wrogości i agresywności po stronie osoby. Mamy do czynienia u zbrodniarzy z tak zwaną osobowością psychopatyczną. Co to znaczy osobowość psychopatyczna? To znaczy, że mamy do czynienia z zaburzoną mową języka, mową myślenia, która warunkuje patologię w zakresie wyboru działania, w zakresie zachowania i postaw. Jeżeli chodzi o mowę języka, ona pierwotnie staje się językiem prymitywnym, dwubiegunowym, takim nierozbudowanym, skrajnym. Mamy do czynienia z pewnym upośledzeniem mowy języka jako niepogłębionej warstwy, która miałaby podstawę do budowania rozwiniętej struktury wolitywno-motywacyjnej. Trzeba powiedzieć, że język jest tą podstawą, tym podglebiem, z którego wyrastają pewne wartościotwórcze mechanizmy warunkujące rozwój osoby w kierunku osobowości, czyli mechanizm wolitywno-motywacyjny i mechanizm sensorodny. Jeżeli język jest prymitywny, czarno-biały, prawda, ograniczony, on wtedy warunkuje myślenie, które jest także elementem myślenia czarno-białego, myślenia o niskiej samoocenie własnej, o zaburzonym postrzeganiu rzeczywistości, liczeniu na własne zdolności i kondycję fizyczną i szukanie w wyborach zachowań zawsze potwierdzenia dla swoich racji wrogich i reaktywnych. Czyli krótko mówiąc, mówimy wówczas o osobowości psychopatycznej jako o zniekształconej atrybucji wewnętrznej polegającej na zaburzonym myśleniu, z którego rodzi się patologiczne działanie. Myślenie zabójców jest myśleniem prymitywnym, zewnętrznym, pozbawionym jakiejkolwiek refleksyjności, pozbawionej cech odpowiedzialności. Człowiek w ogóle nie zwraca uwagi na jakiekolwiek zobowiązania względem innego, warunkuje go tylko i wyłącznie pewien bodziec, który go stymuluje do zadawania siły i cierpienia na rzecz drugiego człowieka. Myślenie skanalizowane jest na działanie, które ma być okupowane zadowoleniem w postaci zadawania bólu i cierpienia. Czyli osobowość psychopatyczna jest osobowością, która odrzuca świat wartości, ponieważ tam nie zauważamy jakiegokolwiek dobra po drugiej stronie. Ten drugi ma być moją ofiarą, upustem dla mojej agresji i wrogości. Ja go nie traktuję jako podmiot, tylko jako rzecz i przedmiot. Ja na nim mam skupić swoją wrogość, żeby osiągnąć efekt swojego zadowolenia. Z czego? Z cierpienia, z krzywdy, z tego, że zadaję mu ból czy okaleczenie albo doprowadzę do jego śmierci. Czyli można powiedzieć, że w osobowości psychopatycznej brak jest jakiegokolwiek rozumu duchowego. Tam nie ma miejsca na jakąś pogłębioną działalność sensu życia, tam nie ma żadnej jakości życia, w sensie działania warunkującego planowanie, dochodzenie do wyższego poziomu swojego zachowania egzystencjalnego. Tam nie ma żadnego wyobrażenia w kategoriach, jak powinno być. Tam nie ma konstruktywnej psychomotoryczności na rzecz innych w interakcjonizmie społecznym, a co najistotniejsze, tam nie ma w ogóle intelektu, czyli działania w kategoriach myślenia pogłębionego, czyli takiego systemu, który wypływa z neuroanatomii człowieka w stosunku do umysłu, tworząc przepływy neurofizjologiczne warunkujące doznania i odczuwania w kategoriach wysokich potrzeb, czyli wartości takich jak miłość, odwaga, szlachetność, uczuciowość, spontaniczność. Jest całkowite zardzewienie. To takie, jak gdyby w ogóle następują zamknięte drzwi do tego korytarza, który prowadzi do sumienia pierwiastkowego, które dzierży każdy człowiek, a ono jest zardzewiałe. Te drzwi są wrota zardzewiałe, uniemożliwiają je otworzenie, żebyśmy mogli sięgnąć do miłości, do odwagi, do szlachetności, do cierpliwości, spontaniczności, czyli do potrzeb autotelicznych jako wysokich doznań odczuć człowieka. Człowiek wyzbyty tego rozumu duchowego dokonuje wyborów w oparciu o doświadczenia patologiczne. Czyli krótko mówiąc, mamy do czynienia z potrzebą jak gdyby dokonywania takiej transkrypcji w mózgu, że warto dodawać do siebie i kumulować sytuacje, które będą potwierdzały wysoki poziom ryzyka, zerowy poziom winy i wysoki poziom satysfakcji zachowań wrogich, niszczących i agresywnych. Czyli krótko mówiąc, ład w umyśle psychopaty to jest ład doboru sytuacji, procedur i zdarzeń, w których może dać upust do zachowań uprzednio zaplanowanych, gdzie rozum duchowy nie istnieje, a rozum zmysłowy na poziomie myślenia spontanicznego, myślenia automatycznego, mechanicznego, zupełnie pozbawionego cech tożsamości osobowych, warunkuje zachowania i wybory zachowań destruktywne i patologiczne. A zatem jednostka, która w swoich okresach życia nigdy nie sięga do sumienia pierwiastkowego i nie odczuwa potrzeby korzystania na poziomie edukacji, wiedzy, komunikacji, interakcji czy przystosowania uznawania takiej paraleli jak ja i ty, czyli moje dobro jest twoim dobrem, mój ból jest twoim bólem, rządzi się natomiast relevantnym odczuwaniem, wówczas jak gdyby skraplają się jakiekolwiek możliwości sięgania po emocje, uczucia, a w to miejsce paruje zawsze element rozumu zmysłowego opartego na działaniach, które potwierdzają wyłącznie ład w umyśle na poziomie czynienia zła jako elementu satysfakcjonującego. I tym się charakteryzuje osobowość psychopatyczna. I wówczas taki człowiek szuka potwierdzenia w środowisku, wśród podobnych sobie. Stąd mamy jak gdyby w układzie środowiskowym pewne zachowania polegające na identyfikacji z osobami podobnymi. To są gangi, to są bandy, to są zorganizowane grupy. Dzisiaj nawet możemy w kryminologii powiedzieć o zawodzie zabójcy. Czyli krótko mówiąc, jest to tego rodzaju identyfikacja. Jaka identyfikacja? Z rolą. A więc identyfikujemy się z sobą na poziomie czego? Świata biologicznego opartego na kondycji fizycznej, bez świata psychicznego, bez świata duchowego, a świat społeczny, do którego sięgamy, to oni, nie ja, a oni są po to, żeby ich eliminować, żeby dokonywać ich zniszczenia, żeby na nich odreagowywać. Chcę powiedzieć, że ten element zachowań, które mają charakter właśnie działań związanych z osobowością psychopatyczną, rzadko mają podłoże biologiczne związane z uszkodzeniem genetycznym. Rzadko mamy do czynienia z taką neuroautonomią, neuroatomicznością człowieka, która rodzi przepływy neurofizjologiczne do umysłu, że one są skażone od razu pewną reakcją wrogą. Najczęściej temu towarzyszy proces uczenia, czyli modelowania zachowań. Człowiek jednak od początku jest w określonym układzie grupowym, środowiskowym i społecznym. Chcę powiedzieć, że najbardziej odpowiedzialny okres w kształtowaniu tej sfery wyboru normatywnych działań w komunikacji, integracji i przystosowaniu jest okres 0-3, czyli środowisko rodzinne, później okres rówieśniczy, to jest okres 3-6 i okres 6-13. To są najbardziej newralgiczne okresy, fazy prawda, 0-3 genitalno-maciczno-rozwojowej, fazy, prawda, wczesnego dojrzewania i średniego dojrzewania, gdzie one będą decydowały o kondycji człowieka do końca jego życia. Ponieważ najpierw kodują się te bodźce w podświadomości i później przy pewnych zachowaniach podświadomość wskazuje wzór, jak należy się zachować. Patrz, 0,3 dostarczają wzorce rodzice. 3, 6, 6, 13 środowisko dostarcza wzorców, koduje się w podświadomości i świadomości. I później w wczesnym dojrzewaniu socjalizacja szkolna, grupy klasowe, grupy odniesienia, negatywnego odniesienia. Albo następuje wzmocnienie negatywnych uprzednich doświadczeń i wtedy ład w umyśle polega na zachowaniu wrogim, albo następuje przewaga doświadczeń pozytywnych i wtedy następuje jak gdyby eliminacja przeżyć tych przykrych, opresyjnych, traumatyzujących i w to miejsce wchodzą właśnie bodźce i doznania satysfakcjonujące. W związku z tym chciałbym zaryzykować twierdzenie, że człowiek jest twórcą samego siebie, od niego zależy, czy rozwija tylko biologię na poziomie siły, agresji i wtedy czyni zadowolenia ze świata świadomości umysłu, który rządzi się rozumem zmysłowym, patrz Hitler, Stalin, którzy także byli rodzicami, mieli rodziny, kochali tych, których kochali, a przy okazji wyrżnęli wiele milionów ludzi na poziomie tak zwanego rozumianego przez niego bezpieczeństwa i sprawiedliwości. Czyli bezpieczeństwo i sprawiedliwość to było zabijanie, a nie tworzenie obiektywizmu, porządku i ładu aksjonormatywnego. W związku z tym to wszystko zależy od człowieka. Przy czym chcę powiedzieć, że człowiek jest istotą niewystarczającą. To, że człowiek powinien tworzyć jedność psychoduchową i biologię łączyć ze światem psychicznym, emocjami, uczuciami, ze światem duchowym, proaktywnością zainteresowań, rozwojem, pasjami, odkrywaniem i tworzeniem w kierunku czystości ekologii życia, która by doprowadziła go do ekologii społecznej, To człowiek musi spotykać się z drugą osobą. W związku z tym ten świat psychiczny, świat duchowy i świat społeczny jest światem podatnym do rozwoju na skutek kontaktów, na skutek edukacji, komunikacji, integracji z innymi. Czyli można powiedzieć, jest to taki papierek lakmusowy, który jak gdyby nasącza się, staje się częścią całości, jeżeli będzie miał klimat i atmosferę do tego, żeby wsiąknąć innymi jak samym sobą. Natomiast jeżeli nie będzie miał tej zdolności akomodacji, przyswojenia innych jak samemu sobie w kierunku wysokich wartości, wtedy będzie rządził się elementem stymulacji zewnętrznej, atrybucji zewnętrznej, która może bazować na pseudowartościach, na wzorach negatywnych, na narzuconych elementach atrybucyjności zewnętrznej. Patrz wrogie rodzicielstwo, patrz wrogie postawy środowiska, patrz niedojrzałe zachowania nauczyciela, patrz zły klimat środowiska podwórkowego i wówczas ten układ otoczenia społecznego będzie tworzył zaburzenia właśnie w sferze życia psychicznego, duchowego, społecznego i jak gdyby człowiek nie wykształci wówczas mechanizmu samooporu wewnętrznego. Chcę powiedzieć za Kazimierzem Dąbrowskim i Julianem Aleksandrowiczem, moimi ulubionymi, prawda, nauczycielami na poziomie transmisji kulturowej, do dzieł którego sięgam do dzisiaj, prawda, że kategoria dobrostanu zdrowia człowieka jest to ta kategoria, która wiąże się przede wszystkim z potrzebą jedni, czyli uruchomienia wszystkich wymiarów, jak wspomniałem, czterech wymiarów świata człowieka, przewagą rozumu duchowego nad rozumem zmysłowym i nade wszystkim otwierania sumienia pierwiastkowego jako łącznika z innymi na poziomie doznań i odczuć immoralnych i odrzucania tym samym zachowań i doświadczeń negatywnych, których może być bardzo dużo w otoczeniu, które mogą głęboko nawet przenikać świat mikro, mezo, egzo i makrokultury, ale człowiek z otwartym sumieniem pierwiastkowym, otwartymi wrotami do sumienia pierwiastkowego, a nie zardzewiałymi wrotami, jest w stanie sparaliżować negatywne oddziaływanie każdego zewnątrz i uruchamiać swój rozwój w kierunku jednostki, w kierunku osoby i osobowości, rządząc się dobrostanem zdrowia na poziomie współpracy z innymi, zabiegania o edukację i o rozwój jako walkę o dobro i przeciwstawianie złu. Kończąc, chcę powiedzieć, że zabójstwo jest przykładem nihilizmu świata człowieka ograniczającego się do fragmentaryzacji własnego życia w cyklu swojej egzystencji. Zabójstwo jest przykładem psychopatologizacji osobowości człowieka, gdzie człowiek nie wyrasta ponad potrzebę egoizmu materialistycznego i egoizmu wynikającego z myślenia prymitywnego, gdzie rządzi neuroanatomia i neurofizjologia, a nie rządzi świat świadomości umysłu, nakazujący świat obiektywnych treści myśli, gdzie życie człowieka nie staje się wtłoczone w etyczne ramy, pozwalające mu na immoralność powszechną, by triumfowała sprawiedliwość i powszechne bezpieczeństwo, a sprawiedliwość i bezpieczeństwo rozumie jako egotyzm, narzucenie siebie innym bez uczestnictwa na poziomie wolnej woli, wolności, odpowiedzialności i możliwości zaciągania zobowiązań. Człowiek zabójca bez tożsamości osobowej jest przedmiotem, jest środkiem. Dla niego jest to zadowolenie. Układ społeczny towarzyszy często instrumentalizacji, uprzedmiotowieniu człowieka. Każdy jednak posiada możliwość otwarcia skarbca wewnętrznego, by jego sumienie pierwiastkowe powiązało się z sumieniem wspólnotowym i nakazywało realizację potrzeb wyższego rzędu. I także trzeba żądać od prawa sprawiedliwości, że każdy czyn w charakterze skutków, które wywołuje, powinien wyzwalać odpowiednią, sprawiedliwą karę, której wykonanie nie polega na eliminacji, segregacji, tylko ofercie poprawy i szansy, bo każdy człowiek ma siły i środki do wewnętrznej poprawy, by zniszczona atrybucja wewnętrzna przekształciła się w pozytywne myślenie, w myślenie odkrywcze, pozwalające człowiekowi na empatyczność i prospołeczność. Dziękuję.